Lexnor.
Biorę telefon do ręki, myślę, że sobie pogram. Kiedy wbiję na arenę, rośnie adrenalina. Chciałbym zostać wielkim mistrzem, to jest chyba oczywiste. Nie lubię zaznać porażki, dla mnie tylko jedno wyjście. Wygrać gierkę i pesos i bankroll. To nie na pokaz, być wielki i elo. Kiedy skończę cierpieć, nie wiem sam.
Pijam puchy z przyjemnością, dla mnie to łatwizna jest. Kilka strzałów i cię nie ma, krótko mówiąc plus dziesięć. Ranking świata na mnie czeka, miejsce zajmij ziomi, bo nawet Edgar nie jest straszny, na chillku rozwalam go. Żadne franki, żadne pamki, ja nie boję się tu ich. Nawet panda bez podjazdu, gdy ulta odpalę dziś. Żaden crash mnie nie powstrzyma, kiedy lecę se po wina. Sklejam przeciwników niczym by to była plastelina.
Biorę telefon do ręki, myślę, że sobie pogram. Kiedy wbiję na arenę, rośnie adrenalina. Chciałbym zostać wielkim mistrzem, to jest chyba oczywiste. Nie lubię zaznać porażki, dla mnie tylko jedno wyjście. Wygrać gierkę i pesos i bankroll. To nie na pokaz, być wielki i elo. Kiedy skończę cierpieć, nie wiem sam. Ale zapamiętaj, ziomek, że nie trzeba prosem być. Nie każdy ma milion monet, topkę i skilla jak ty. Więc nie spinaj się o gierkę, że ktoś słabo tu w niej grał. Lepiej weź się do roboty i na siebie nie patrz. Wow. Kiedyś mały, zwykły chłopak, teraz gracz. Lepiej ziom uważaj, gdy ogarnę klan. Dzisiaj pragnę tylko lecieć dal, nie oglądać się za siebie, życie to jest wielka gra. Biorę telefon do ręki, myślę, że sobie pogram. Kiedy wbiję na arenę, rośnie adrenalina. Chciałbym zostać wielkim mistrzem, to jest chyba oczywiste. Nie lubię zaznać porażki, dla mnie tylko jedno wyjście. Wygrać gierkę i pesos i bankroll. To nie na pokaz, być wielki i elo. Kiedy skończę cierpieć, nie wiem sam.